Piekarnik elektryczny Gorenje o dużej pojemności siedemdziesiąt siedem litrów wraz z programami dostosowanymi do Twoich potrzeb pozwoli Ci cieszyć się idealnymi wypiekami i domową pizzą. Ciche otwieranie i zamykanie drzwi piekarnika przy użyciu jedynie delikatnego dotyku. Piekarnik Gorenje posiada dużą objętość komory pieczenia, która wynosi aż siedemdziesiąt siedem litrów. Innowacyjna konstrukcja Big Space umożliwia pełne wykorzystanie przestrzeni oraz równomierny rozkład temperatury w całej komorze pieczenia. Wybierając program Pizza, w którym temperatura pieczenia osiąga trzysta stopni Celsjusza, przyrządzisz idealną pizzę i inne, podobne wypieki. Rozkoszuj się ulubionymi potrawami bez zbędnych kalorii. Program Airfry został stworzony do przyrządzania smażonych dań bez użycia oleju. Zastosowana technologia pieczenia gorącym powietrzem znakomicie sprawdzi się do przygotowania małych kawałków mięsa, ryb, warzyw i frytek. Piekarnik Gorenje posiada funkcję, która tworzy perfekcyjne warunki do pieczenia z dodatkiem pary. Wystarczy wypełnić płytką tacę wodą i wybrać program Extra Steam. Technologia ta znakomicie sprawdzi się do tworzenia domowego, idealnie wyrośniętego chleba. Piekarnik Gorenje OptiBake rozgrzewa się do dwustu stopni Celsjusza w zaledwie pięć minut, czyniąc go jednym z najszybszych na rynku. Funkcja Frozen Bake to program stworzony do przygotowywania dań z zamrożonej żywności, którą możesz bezpośrednio włożyć z zamrażarki do piekarnika. Dzięki temu zaoszczędzisz czas, unikając długotrwałego procesu rozmrażania. Wnętrze piekarnika Gorenje pokryte jest wysokiej jakości emalią EcoClean, która zapobiega przywieraniu i zapiekaniu tłuszczu, ułatwiając czyszczenie. Gładka powłoka odbija ciepło do środka piekarnika, co zapewnia mniejsze zużycie energii elektrycznej. Piekarnik wyposażony jest w teleskopowe prowadnice, które gwarantują bezpieczne wysuwanie blach. Piekarnik Gorenje o dużej pojemności wraz z programami umożliwiającymi pieczenie z parą to doskonały wybór, który ułatwi przygotowanie nawet najbardziej wymagających posiłków. Neonet. Porozmawiajmy o dobrych ofertach.